Witam, moi drodzy widzowie. Kolejny dzień pracy, czas zacząć. Dzisiaj kurwa jedziemy tą ścianę całą tu. Trzeba to spryskać, ja nie będę kurwa kółda aż do cegieł. Spryskamy tą ścianę, żeby lepiej odchodziła nam farba. Ona wtedy tak bardziej ta farba namięknie. Jeden z widzów mi to podesłał taki pomysł i pomyślałem sobie, czemu nie, i w sumie tak ja już to przetestowałem i to nawet ładnie idzie, tylko to trzeba trochę więcej wody. To trzeba chwilę poczekać, niech to namięknie. Oto nawet widzowie widzicie, jakbym to chciało, to nawet kurwa paznokciem odchodzi o. Także widzowie, sprawdzimy to, jak to kurwa wychodzi. Zobaczymy. Powiem wam widzowie, że tak jedną ręką to się chujowo robi, ale jakbym tak młotkiem przypierdolił, to to lepiej idzie. No także tak robota na razie idzie. Także widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.